O tak. Mulo mocniej nawalaj, rób drag klika! Nie!
Ja my się od siebie oddalamy.
Nie! A, czekaj, bo mikrofon. Kurde, miałem mikrofon daleko od ryja.
A wiedzieliście o...
Nie słyszałeś kiedyś o masowych zbrodniach w Jugosławii?
Y... Tak, to była moja sprawka.
Co?
To jedynie były przedszkola w Bośni i Hercegowinie.
Nie! Nie!
Ej, bo ja tu mam zepsute renderowanie.
Nalaj! Nie! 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 Jest! Nie! Nie zabudujesz tego!
Ej, bo nie wiem.
Jest! Tak!
Ej, Nowin.
Zabiłem jednego.
Ej, bo ja tutaj mam zepsute renderowanie.
Nie!
A mi nie. Ja teraz idę po niewidzialnym...
Ty jesteś jakiś specjalny. No kur... Ej, no on ma killaurę fest! Lecę potem ty. No refa zjadł, no z K B D. Zabiłem!
Nie widzę i to jest największy problem. Jesteś u mnie niewidzialny, udostępnię ci ekran. Czekaj, czekaj.
Zrobiłem dużo. <laughs> No faktycznie.
Widzisz, widzisz, widzisz moją mapę?
Czyli idziemy na inny serwer.
Tak.
Na jaki?
No takim, gdzie mam normalne rendery.
Czyli jaki? Hiszpański?
Wszystko co hiszpańskie to dobre.
O, rich. Dobra, idziemy na uniwersytet. Jakby, jakby, no, nie pytajcie mnie, czemu jestem kobietą. Jakby, ja sam nie wiem.
Boy, Sigma boy.
Ale dziwnego hita mu zadałem.
Weź go zabij. A, umarłem od... Ale klacz!
Byłeś kiedyś Jamesem Bondem?
Nie, ale byłem James Skibidi Pierdek. To jest indyjskie imię jakieś. Dobrze, że mnie cofło.
<laughs>
<laughs>
Ej, a ty lubiałeś nazwę kontenciarz! Czy nie? Jonasz!
Jakie miałeś pytanie? Dawaj, że nie łamiesz praw autorskich. Ja, ja u ciebie miałem piosenkę. Ja u mnie na filmiku miałem piosenkę Jestem youtuberem, który ma dwa psy. Ty to normalnie śpiewałeś i widzisz, jakaś mnie jest jeszcze do tego.
Dab, dab, dantem. No, Jonathan Galindo umie grać! Nie!
Oj,
No jak on biega? On biega bokiem. <laughs> I czyli ty robisz tak, że <laughs> smurfa.
Mur.
Za naszą bazą.
Ale co? To mi się nie klei, które będziemy używać przez cztery miesiące.
Dobra.
Hmm.
No jakie chłop ma za hity tej śmiać.
Mam. Nie no, ja mam lepszą nazwę jednak.
Poszedł z królika.
No kurde. Serio?
Tak. U twojego Tick of Tit jest jakieś...
No, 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 typie, no masz tak dziwnym... Jest.
Mamy beda?
Tak, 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 zniszczę im beda. A żu... A na czy? Na skibidi toalecie.
Na Galingo.
Zabiję go. Jest! <laughs>
<laughs>
O ten skin mi chodziło. <laughs> Ja tutaj mocno.
No mi pierwszy zielony zniszczy tylko beda.
Ale oni się już... Dobra, jeden leży. Ale oni cisną bardziej niż biegunka. Da, zniszczę im beda.
A czy się biegunka?
Zniszczyłem.
<laughs>
<laughs> Ale masz krzywe zęby.
Nowin.
Bieg widził. <laughs> Zobaczysz na filmie.
<laughs> Nie. Lubię serek kanapkowy. W filmiku z Kindrem.
No, nie, widziałeś to? Ja też. Szybki bełcik.
<laughs> Ej, kto to baje papija tien filo?
Ej, idź do bazy, bo ja lecę na nich.
Dobra.
Zniszczę im beda.
Ale jestem baza.
Ale jesteś śpiulkolot. Nie.
Nie.
Jest.
A ty słuchasz muzyki nieklasycznej, czyli Mozarta.
Jest! Jak jestem dobry!